Dziękuję za wsparcie firmie OPTeam. Mam nadzieję, że w tym sezonie równie dobrze będzie nam się współpracować jak w zeszłym sezonie i nie będziecie z nas zawiedzeni.
Dziękuję za zaufanie. To dla nas też jest bardzo ważny moment, że po raz drugi wybraliście współpracę z nami i e, naprawdę szkoda, że na tej teczce tu nie można od razu wpisać OPTeam Resovia, ale może pierwsza liga już tak będzie wyglądać.
Piszemy, piszemy. Piszemy, super. Dzięki wielkie.
Jeszcze raz dzięki.
Dziękujemy za zdjęcie.
No to Grzegorz, jakie plany w takim wypadku? Mamy umowę podpisaną, z tego co widzimy na koszulkach jest już pełne grono pewnie sponsorów. E, tak jak rozmawialiśmy podczas podpisania umowy, no żywimy nadzieję, że to jest ostatni raz druga liga, czyli teraz już celujemy w pierwszą. Jak okres przygotowań, jak ten zespół?
No dokładnie tak jak powiedziałeś, to jest pierwsza umowa podpisana, ale mam zaplanowanie tych spotkań ze sponsorami i jesteśmy na finalizacji wszystkich umów. Sponsorzy są dograni, budżet jest dograny, skład jest zbudowany na walkę o pierwszą ligę i na wygranie w ogóle drugiej ligi, bo chcemy w tym sezonie zrobić kolejny krok naprzód dla naszego miasta, dla rozwoju drużyny i sponsorów i awansować do pierwszej ligi.